Dzisiaj taki uroczysty moment, 100 dni, odkąd rozpoczęliśmy działalność parlamentarną w tej kadencji. Tak się to złożyło, otwieramy biura poselskie wspólne. Poprosiłam szanownych, starszych stażem i dostojnych, można powiedzieć, jeżeli chodzi o kwestię doświadczenie polityczne kolegów, o to, abyśmy mogli wspólnie działać jako parlamentarzyści. Wyrazili na to zgodę, z czego jestem niezmiernie dumna i dzisiaj mam zaszczyt otworzyć biura poselskie, moje główne biuro poselskie w Wolbromiu oraz biura poselskie w Krakowie, które prowadzi pan poseł Lassota. Mamy również wspólne biuro w Olkuszu i w Miechowie. Pan minister będzie jakby patronował wspólnemu biuru w Miechowie i pan, wiem, spokojnie, europoseł Sonik. <laughs> Będziemy mieć wspólne biuro w Miechowie i w Wolbromiu. Dlaczego taka mnogość biur i dlaczego razem? Proszę Państwa, ano dlatego, że tak właściwie nie planowałam za bardzo być posłem, ale skoro już się tak stało, wolą mieszkańców i przy współudziale wielu obecnych tu osób, więc swoją rodzaj misji posłannictwa postrzegam tak, że jestem dla tej ziemi, a nie ta ziemia dla mnie. W związku z czym chciałabym, aby, ponieważ jestem stąd, w kampanii niektórzy o mnie mówili wieśniaczka, co jest dla mnie wielkim, wielkim zaszczytem. Jestem stąd, z północnej Małopolski. Chciałabym jednoczyć te powiaty wokół Krakowa i sam Kraków, dlatego, że ta ziemia czasami była nieco zaniedbana i nieco zapomniana. I od pewnego czasu zdecydowanie się to zmienia, ale mam nadzieję, że teraz będzie się to zmieniać jeszcze bardziej. Chcę reprezentować wspólnie, oczywiście z moimi bardzo doświadczonymi kolegami, interesy wszystkich grup zamieszkujących na tym terenie. Chcę, aby nasze powiaty miały tak zwane swoje mocne przedstawicielstwo w parlamencie.
Jest w tym rządzie wielu przedstawicieli Małopolski. Mikołaj Budzanowski, minister skarbu, realizuje fundamentalną z punktu widzenia Fundamentalne z punktu widzenia przyszłości polskiej gospodarki przedsięwzięcie, jakim jest uruchomienie wydobycia gazu łupkowego. Paweł Graś pozostaje prawą ręką premiera, jego łącznikiem z opinią publiczną. Nasz koalicjant, niezwykle zdolny młody polityk Władysław Kosiniak-Kamysz będzie dźwigał na sobie brzemię być może najtrudniejszej reformy, czyli reformy systemu emerytalnego. Absolutnie niezbędnej zmiany, jeżeli mamy w przyszłości być społeczeństwem i krajem dynamicznie rozwijającym się gospodarczo, ale równocześnie krajem, w którym ludzie starsi nie są skazani na opiekę społeczną, tylko mogą żyć godnie dzięki własnym wypracowanym przez siebie emeryturom. Mnie pan premier powierzył dwa zadania. Po pierwsze, usprawnienie wymiaru sprawiedliwości, przede wszystkim sądownictwa. Mamy drugi w Unii Europejskiej poziom nakładów na sądownictwo w przeliczeniu na liczbę mieszkańców. Mamy drugą w Unii Europejskiej liczbę sędziów, a jednocześnie, jeżeli chodzi o czas orzekania, znajdujemy się na ostatnim miejscu. To musi się zmienić, dlatego że opieszałość w podejmowaniu wyroków, w orzekaniu oznacza, że sprawiedliwość, która przychodzi po wielu latach, często tak naprawdę odbierana jest jako niesprawiedliwość. I drugi obszar, może jeszcze trudniejszy, którego reformę zlecił mi pan premier. Chodzi o to, o czym rozmawialiśmy wielokrotnie, także tutaj podczas spotkań w Wolbromiu, o tak zwaną deregulację, czyli o poszerzenie wolności gospodarczej. Kiedy Lidka powiedziała o tak zwanym biznesie, że to się niektórym źle kojarzy, to ja powiedziałem niesłusznie. Niesłusznie, bo przedsiębiorcy są solą tej ziemi. I wierzę głęboko, że po tych 4 latach drugiej kadencji rządów Platformy i Polskiego Stronnictwa Ludowego, przestrzeń wolności gospodarczej, przyjazne państwo, państwo, które nie wpycha się w każdą przestrzeń życia społecznego, życia gospodarczego, ale tam, gdzie jest, jest państwem nie takim rozlazłym jak dzisiaj, tylko państwem silnym, a więc, że zbudujemy model państwa równocześnie ograniczonego, pozostawiającego przestrzeń do działania dla obywateli i silnego. Tam, gdzie państwo powinno być silne, w polityce zagranicznej, w kwestiach bezpieczeństwa, w kwestiach wymiaru sprawiedliwości. Wierzę, że po 4 latach wszyscy będziemy mieli poczucie, że zbliżyliśmy się do tego wzorca państwa silnego i ograniczonego. Tylko dzięki waszemu wsparciu ten rząd może odnieść sukces. Tylko dzięki waszej pracy, waszej aktywności, waszemu poświęceniu Polska może się zmienić tak, żeby odpowiadała naszej dumie i naszym aspiracjom.
Bardzo gorąco Was o to proszę i wierzę, że wiem, że tego Waszego wsparcia nie zabraknie. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, dla mnie to wielki zaszczyt, że Lidia Gądek zaprosiła mnie i stworzyła możliwość współprowadzenia jej biur. Ja się przysłuchiwałem temu, co mówił minister Gowin i chciałbym rzeczywiście, żeby te 4 lata to był taki oddech dla polskiej przedsiębiorczości, żeby opadły te bariery, które narastały po pierwszym okresie lat 90. takiego uwolnienia energii i siły przedsiębiorczości. Dzięki temu Polska dzisiaj dalej w Europie funkcjonuje jako pewien wzór do naśladowania wzrostu gospodarczego i to jest ważne, dlatego że w tej chwili w polityce europejskiej nadchodzi okres nowego budżetu, nowych rozwiązań dotyczących wspólnej polityki rolnej. To są rzeczy, które będą rozgrywać się w ciągu najbliższych lat. Nowy budżet, nie muszę Państwu mówić, jest tutaj z nami marszałek Sowa, który o tym wie najlepiej. To również środki dla Polski, środki rozwojowe, które chcemy, aby nie były mniejsze, aby były łatwiej dostępne również dla przedsiębiorczości i dla regionów. Macie Państwo silną reprezentację Platformy i PSL-u w Parlamencie Europejskim. Jesteśmy tam dobrze zadomowieni i na pewno będziemy starać się, aby te rozwiązania, które nadejdą dla budżetu i dla wspólnej polityki rolnej, były korzystne dla Polski.
Szanowni Państwo, wyjątkowe otwarcie, bo jeszcze powiem szczerze, nigdy nie byłem na otwarciu, na którym było tak wiele zacnych osób, ale to jest też dowód ogromnego szacunku i właśnie tej pracy, która przez panią poseł Gądek została wykonana przez lata. Ja bardzo się cieszę, bo w jakiejś małej cząsteczce przyczyniłem się do tego, że Lidka zaangażowała się na rzecz naszego środowiska Platformy Obywatelskiej, że z nami współpracuje od ponad 2 lat. Sam doświadczyłem bardzo dobrze tej współpracy w Sejmiku Województwa Małopolskiego i nie ukrywam, że dla mnie również posłowie z mojego okręgu, z całej Małopolski to takie punkty kontaktowe, z którymi naprawdę mamy bardzo dobry kontakt i chciałbym, aby właśnie od parlamentarzystów te informacje o problemach, o bolączkach dotykały, a na ile to jest możliwe, to oczywiście ja również staram się, aby w tych spotkaniach otwartych uczestniczyć. Jeszcze raz bardzo serdecznie gratuluję pani poseł, panom posłom, panu ministrowi. Cieszę się, że te punkty będą dostępne dla mieszkańców, bo kontakt z wyborcami, z mieszkańcami naszego regionu jest po prostu kluczowy. Wszystkiego dobrego.
W imieniu wszystkich kół gospodyń wiejskich gminy miasta i Wolbrom składamy najserdeczniejsze życzenia, aby ta praca była tak owocna, tak piękna, jak są te nasze kwiaty. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Małopolski Zespół Parlamentarny rozpoczął swoją działalność. Na razie zajmujemy się sprawami, które takim są przygotowaniem do tych zadań, które chcielibyśmy wspólnie realizować. Nie jest to łatwa sprawa, dlatego że jednak programy obydwu partii, to znaczy Platformy i PiS-u, dosyć się różnią, ale ja jestem przekonany, że potrafimy znaleźć ponad tymi różnicami takie obszary, które będą wspólne i będziemy mogli wspólnie również je realizować. Jednym z takich tematów, który chciałbym w najbliższym czasie omówić, to jest sprawa lotniska w Balicach. Jest to sprawa na pewno niepartyjna, jest to sprawa, która dotyczy całej Małopolski, rozwoju Małopolski, wygody Małopolan. I nie ukrywam, że też myślę i przygotowuję takie spotkanie, gdzie oprócz spraw merytorycznych była taka forma integracji. Posłowie powinni ze sobą normalnie rozmawiać, powinni dzielić się tymi swoimi wrażeniami, swoimi poglądami, swoimi racjami oczywiście, a to się w samym parlamencie raczej nie dzieje, dlatego że w parlamencie to już są czysto partyjne rozmowy. Dlatego też chciałbym takie spotkanie poza parlamentem. Myślę, żeby takie spotkanie zrobić w Krynicy. Władze Krynicy bardzo przychylnie przyjęły tę propozycję, chętnie by widziały nasze spotkanie. No jeszcze nie wszyscy się wypowiedzieli, czy zechcą uczestniczyć, ale myślę, że do tego dojdzie. Różnymi sprawami chcemy się zająć. Do mnie dotarła ostatnio bardzo smutna wiadomość o dziewięcioletniej Julce, która w listopadzie na skutek potrącenia na przejściu dla pieszych straciła, został uszkodzony widocznie rdzeń mózgowy, jest w śpiączce, ale rodzice bardzo dzielnie pracują, robią masaże i też poszukujemy wspólnie takiej pomocy, która by pomogła zarówno Julce, jak i rodzicom. Ja już zapytałem, już wysłałem zapytania do kilku instytucji, w jaki sposób można by pomóc. Wydaje się, że jesteśmy na dobrej drodze, że znajdziemy taką pomoc i oby to się wszystko udało, bo dziewczyna dziewięcioletnia po prostu całe życie ma przed sobą. Więc różne sprawy, które zarówno indywidualne, jak i sprawy o szerszym znaczeniu. Ostatnio na przykład zajmowałem się takim problemem Który jest związany z przewozem osób z tymi przedsiębiorcami, którzy świadczą usługi przewozu samochodami luksusowymi. To przy hotelach, przy różnych delegacjach, konferencjach. I na ogół ci organizatorzy nie chcą korzystać z taksówek, no bo to jest, no nie chcą być oznakowani. Przyjeżdżają do Polski różne gwiazdy chociażby, chcą wynająć sobie takie samochody do własnej dyspozycji. Nowelizacja ustawy Prawo o transporcie drogowym powoduje, że ta działalność by w tej chwili była zabroniona od 7 kwietnia. Podjąłem starania, aby po pierwsze, jeśli rzeczywiście taka będzie wykładnia prawna ministerstwa, że nie będzie możliwości świadczenia tej działalności, to postaram się doprowadzić do zmiany tej ustawy, tego zapisu. Więc działania są różne, które z mniejszym lub większym sukcesem podejmujemy. No i tak to będzie cały czas.
Cieszę się niezmiernie, że na otwarciu moich biur poselskich zawitała telewizja Krynica. Bardzo mi miło witać Państwa tu. Myślę, że związane jest to przede wszystkim z tym, że Krynica, mimo że nie mój okręg wyborczy, no ale jednak przecież Małopolska i to ta piękna, bogata Małopolska, bogata urodą i kulturą. Ostatnio miałam zaszczyt gościć na festiwalu noworocznym, właściwie na koncercie noworocznym, który no już wpisał się w markę tamtego miejsca i bardzo dobrze. W międzyczasie oczywiście bywałam również na forum ekonomicznym. Mam nadzieję, że w następnym forum również będę mieć możliwość uczestniczyć. I współpraca pomiędzy samorządami Małopolski musi być spójna. Musimy cenić i rozwijać i wspierać to, co w danym regionie jest cenne. Mieszkam i pracuję w miejscu zdecydowanie innym, ale to niż Pogórze, niż Krynica i okolice, ale musimy się uzupełniać, bo i jeden, i drugi region jest bardzo bogaty, bogaty tradycjami, bogaty pracą mieszkających tam ludzi. I dlatego mam nadzieję, że mój mandat poselski, moja praca jako posła będzie owocna dla wszystkich regionów Małopolski i dla rozwiązań ogólnokrajowych.
Niezwykle sobie cenię tą ostatnią inicjatywę, która wyszła z grona małopolskich parlamentarzystów, działania na rzecz wspólnych inwestycji w obszarze całego regionu. Dla mnie niesłychanie istotne są te kwestie, które pozwolą pobudzić i wyłuskać takie najważniejsze inicjatywy. I tutaj bym o dwóch kwestiach powiedział. Po pierwsze, mamy unikatową pustynię błędowską w powiecie olkuskim, czy w moim przekonaniu ogromnie niewykorzystany potencjał Krynicy. Chcę na bazie forum ekonomicznego Za pośrednictwem Instytutu Studiów Wschodnich rozbudować szeroki zakres współpracy w kierunku wspólnych inicjatyw w byłych krajach poradzieckich, aby tutaj z Małopolski było takie centrum wszelkiego rodzaju inicjatyw.
Serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów TV Krynica, a zwłaszcza panią Bronisławę Mleczko. Mam nadzieję, że uda nam się wkrótce spotkać bezpośrednio. Mam nadzieję na wizytę w państwa pięknym mieście.